子供のためならすげえ力が出るもんなんだぜ。だからボルト、何も心配いらねえ。
No halo, siema. Przed samym wstępem zapraszam też na drugi kanał, gdzie pojawił się film pokazujący dosadnie wizję autora na moc sześciu ścieżek w Boruto, a ja zostałem tam lektorem jego słów. Także jeżeli ktoś nadal nie jest pewien tego, co mówię, zapraszam tam do autora mangi, odcinając się całkowicie od różnorakich opinii, a my się zajmijmy nowym odcinkiem Boruto, tym ostatnim opartym na mandze, przed odcinkami kanonicznymi, w których wbrew pozorom może się zadziać całkiem sporo dobrych rzeczy. Także lećmy sobie. Pierwsza scena, na którą musimy zwrócić sobie uwagę, to Boruto, grający sobie w jakąś tam grę i co ciekawe, jest ona o Naruto. Nie wiem czemu, ale jakoś mi się to spodobało. I ogólnie ta scena ma nam pokazać, że Boruto nie chce iść spać, bo jest świadomy tego, że w każdej chwili Momoshiki może znowu przejąć nad nim kontrolę. Tutaj też pojawiają się flashbacki właśnie z tego momentu, kiedy zaatakował Sasuke. Wiem, że kilka osób pisało, że, że nie podoba im się to, że on taki już, że on taki uśmiechnięty, nie ma w ogóle wyrzutów sumienia, także dostaliśmy to, czego sporo osób chciało. Teraz przejdźmy sobie do zebrania Kage, bo tutaj dzieją się całkiem ciekawe rzeczy. Na początek wszyscy próbują ustalić, co dalej z Karą, kto będzie ich następnym przeciwnikiem i co może zaraz się wydarzyć. Tylko to, co mnie tutaj bardzo irytuje, to właśnie ci wszyscy Kage, którzy naprawdę mają sporo do powiedzenia. Jednak gdzie byli oni, ci najpotężniejsi shinobi w swoich wioskach, kiedy tak naprawdę trzeba było bronić świata? Bo to nie tak, że tylko wioska była zagrożona. Jeżeli Ishiki wygrałby z Naruto i Sasuke, wtedy zagrożona by była cała planeta. Więc ja oczywiście mam świadomość fabuły, że jeżeli oni by się tam zjawili, to tylko by przeszkadzali, to byłoby problematyczne, żeby zrobić tak, aby Ishiki z tą mocą ich zranił, ale nie zabił. Ale tak patrząc na to samą logiką, to jest to irytujące. Kiedy na przykład Darui się pyta, jaki znowu wróg, oni nie są świadomi kompletnie niczego. Wszystko na swojej głowie ma Naruto. To co najważniejsze, to właśnie słowa Gary z zapowiedzi, czyli pytanie do Naruto, które sugerowało, że Boruto jest naprawdę niebezpieczny i jeżeli już dojdzie do przemiany, to wtedy będzie za późno. Naruto nie ma już Kuramy, jesteśmy tego w pełni świadomi, że nie ma już szans z Momoshikim, nawet złączając siły z Sasuke i z całą resztą Kage. I mimo tego, że ja w pełni rozumiem pytanie Gary, który powinien w końcu zmienić tę fryzurę, to całkiem zabawnie ta historia zatacza koło, kiedy to właśnie jego ojciec chciał zrobić to samo jemu, z powodu właśnie jego mocy, która może przejąć nad nim kontrolę, nad którą nie potrafił zapanować. Jednak niestety rzeczywistość jest taka, że gdyby okazało się, że żadne środki zapobiegawcze nie istnieją, to trzeba by było się go pozbyć. W następnej scenie widzimy Kawakiego, który za sprawą Amado odzyskał rękę. Stało się to dla mnie niespodziewanie szybko. Amado naprawdę sprawia, że w tej serii wszystko jest możliwe. W tej chwili jestem w stanie nawet uwierzyć w to, że będzie potrafił tworzyć jakieś sztuczne Rinnegany, tego typu chore rzeczy. I tutaj kolejny już raz wychodzi cwaniactwo Kishimoto, który właśnie ma sobie tego Amado, żeby w razie czego usprawiedliwić każdą decyzję jego geniuszem. Kolejny raz wydaje mi się podejrzany Amado, ja nie wiem czemu, ale to wszystko wygląda cały czas tak, jakby on coś planował. Jeżeli coś się dzieje, to nagle jest zbliżenie na jego twarz i te jego, i te jego oczy, które sprawiają wrażenie takiego pewnego siebie gościa, który w końcu dopnie swego. Nie są to raczej jakieś przyjazne plany. Popatrzcie na te oczy i powiedzcie mi, że on nie jest podejrzany. To już jest kolejny raz. W międzyczasie dowiadujemy się, że Boruto zostały jakieś trzy miesiące więc trzeba zacząć działać już teraz. W końcu dochodzi do rozmowy Naruto i Sasuke, którą też widzieliśmy w zapowiedzi i chyba jej byłem ciekaw najbardziej. I tutaj rzeczywiście się pokłócili, ale bardziej przewidywalnie niż myślałem, czyli Naruto twierdzący, że co by się nie działo, to jakoś uratuje Boruto i Sasuke, który myśli troszeczkę trzeźwiej, realniej, mówiący mu, że trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i wrócić do rzeczywistości. Naruto zawsze taki był, tylko co ciekawe, wszystkie jego nielogiczne dyrdymały okazały się na koniec prawdą, a ci najbardziej logicznie myślący byli w tej serii zazwyczaj gnojeni. Wiele ludzi doszukuje się tutaj teorii, w której to Sasuke daje do zrozumienia, że jest od niego silniejszy bez Kuramy, ale właśnie o ich sile w tej nowej erze będę chciał porozmawiać niedługo. Zrobimy sobie to w skali siły i oczywiście też analizując ich siłę krok po kroku, także szykujcie się. Przechodzimy więc do najlepszej sceny tego odcinka, która kolejny raz potrafiła wzbudzić naprawdę porządne emocje, czyli rozmowa Naruto z Boruto. I on tutaj przyszedł z zamiarem takiego pocieszenia go, żeby Boruto przestał się zadręczać, żeby odpoczął. I oczywiście jego rola polegała na pokazaniu pewności siebie, na tego, że co by nie było, to znajdzie rozwiązanie nawet za cenę własnego życia. Tutaj też kolejny raz wspominane nam jest, że Naruto nie posiada już Kuramy i stał się wiele słabszy. Nawet padło takie zdanie, że jego reputacja siódmego legnie w gruzach i nie wie, czy sobie poradzi. I wydaje mi się, że to jest takie celowe, jeszcze większe spłaszczanie tej siły Naruto, żeby nie była ona w końcu problemem. A dlaczego była problemem? Mówię o tym na drugim kanale, także zapraszam. I właśnie genialność całej tej sceny polega na tym, że Naruto uspokaja Boruto, on zasypia, a ten dostaje ataku paniki. Wiem też, że wiele osób doszukuje się tutaj tego, że Naruto chciał stworzyć Rasengana i go zabić. Jest to naprawdę bardzo naciągana i troszeczkę psychopatyczna teoria, ponieważ myślę, że Naruto, że nawet jeżeli Naruto chciałby to zrobić, to nie zrobiłby tego w plecy Rasenganem. Tak więc wpadł na taką panikę, ponieważ tak jak wspomniałem wcześniej, on grał takiego spokojnego, pewnego siebie, takiego ojca, jakiego potrzebował w tamtym momencie zobaczyć Boruto. I to mi się też bardzo podobało. To jeden z naprawdę niewielu razy, kiedy zobaczyliśmy bezsilnego Naruto, który naprawdę nie wierzył w swoje słowa, bo wiele razy słyszeliśmy właśnie te jego dyrdymały o sprowadzeniu Sasuke do wioski, sprowadzeniu Nagato na dobrą drogę, czy to Obito, zjednoczeniu całego świata i w całej abstrakcyjności tych jego przemów, on był w tym całkowicie pewny i tutaj widzimy bardziej tą jego człowieczą, prawdziwą twarz, dlatego może jest to szczegół, ale za to według mnie bardzo znaczący. Jednak zaraz po tym pojawia się nasz nowy wybawca, potrafiący znaleźć rozwiązanie na każdą możliwą sytuację, chowając przy tym Shikamaru i Shukaku do kieszeni, ponieważ tłumaczy on Naruto, że znalazł lek, który miał na celu osłabienie Byakugana i Shikiego. Jest to całkiem logiczne, że chwytał się on każdego sposobu, żeby osłabić właśnie tego Otsutsukiego. I jak wiemy, jest on człowiekiem, który się posunie nawet do najgorszej decyzji, byleby osiągnąć swój cel. I z jednej strony jest to bardzo logiczne, a z drugiej strony jest to kolejny powód do tego, żeby mu nie do końca ufać, bo on musi mieć jakiś swój ukryty cel. Wspomniał on tutaj o córce. Co jeżeli on chce zdobyć właśnie ten owoc, aby móc w jakiś sposób ją wskrzesić? Przy dzisiejszej technice i mocy w Boruto nie uważam, aby to było jakoś specjalnie niemożliwe. Także ja mam nadzieję, że to nie będzie taki do końca dobry człowiek, bo będzie to po prostu nudne i będę uważał to za niewykorzystany potencjał. Co mnie bardzo, naprawdę bardzo cieszy, to mamy też wytłumaczenie tego, dlaczego karma Kawakiego konwertowała się w tak wolny sposób, wiele wolniejszy niż Boruto. To była właśnie ingerencja tych leków, które Amado mu tam stopniowo podawał, żeby Ishiki się nie skapnął. Ja lubię takie tłumaczenia, bo Kishimoto zazwyczaj za tym nie przepada, zazwyczaj woli coś pominąć i nigdy o tym nie wspominać, dlatego oby takich wyjaśnień jak najwięcej.
Bo w tym uniwersum jest naprawdę wiele do wyjaśnienia. Także wszystko kończy się dobrze. Jest powiedziane, że ten lek może nawet całkowicie zatrzymać tą otsufikację, ale za jakieś tam negatywne efekty. I oczywiście jest to zabieg, żeby chwilowo potrwały sobie te kanony, żebyśmy zeszli z tego tematu. Teraz wszystko jest dobrze, Code nie ma zamiaru zaatakować, teleporty zostały zniszczone i oczywiście jest to taki wymuszony fabularny zabieg, ale nie uważam, żeby był specjalnie zły. Niepokoi mnie tylko to, że Amado w każdej chwili może wyciągnąć asa z rękawa i może stać się w tej serii wszystko. Do tego właśnie jestem nie do końca przekonany. A propos shipów, to mamy ciekawą scenę właśnie w tej burgerowni, ponieważ dochodzi do sceny między Saradą a Boruto, która wydawało się, że chce zrobić właśnie ten znak rozpoznawczy Itachiego. Ja już myślałem właśnie, że chodzi o to, ale okazał się to bejcik ze strony twórców. Całkiem dobry. Grzechem byłoby też nie wspomnieć o Kawakim, który jest naprawdę dla mnie kozakiem, jest to, jest to moja ulubiona postać w całym Boruto. Także prześledźmy sobie tę scenę. Kawaki sobie puka, informuje, że wchodzi, mija się wzrokiem z Shikamaru, którego najprawdopodobniej bardzo nie lubi, kładzie protezę Naruto, mówi zwracam, cudza własność zwrócona, no i sobie na spokojnie wychodzi, a na pytanie, czy chce zostać geninem, mówi, że to przemyśli i elo. Takie właśnie ostre charakterki ogląda mi się najciekawiej. Także liczę, że na tym egzaminie na Chunina tego jego charakteru nie zepsują. A propos zapowiedzi, to nawet nie wiecie, jak bardzo ucieszyłem się, jak zobaczyłem właśnie Mroczny Las z egzaminu na Chunina z pierwszej serii. W końcu chcą się za to zabrać z tej lepszej strony. Widać, że chcą się zrehabilitować i bardzo mnie to cieszy, tylko jedynym minusem jest to, że widzimy, że widzimy Chocho i Denkiego, ale na szczęście jeszcze Sarada i Nojin, więc wydaje mi się, że ta całość będzie skupiona na, na każdym po troszkę. Jest to jak najbardziej w porządku. Na dodatek mamy takie nawiązanie do pierwszej serii, czyli wąż atakujący Boruto. Mam naprawdę wielkie nadzieje co do tych kanonów, także będziemy je sobie śledzić. Planuję też zrobić film skali siły tego egzaminu z predykcjami, co tam będzie się działo, także również zapraszam niedługo. Ten odcinek ocenię sobie na takie siedem i pół, dużo zostało wyjaśnione, dostaliśmy co najmniej dwie naprawdę dobre sceny i jeszcze mam dla was takie małe ogłoszenie. Już w tych odcinkach kanonicznych troszeczkę zmienimy sobie formę oceniania, będzie ona troszeczkę większa, będziemy zawsze wybierać M V P i planuję jeszcze kilka dodatków, tak więc tym bardziej czekam na następny odcinek. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie w komentarzu, widzimy się właśnie tam, a ja się z wami już mogę żegnać. Do następnego, cześć!